Cześć! Czasem chciałoby się połączyć cechy dwóch różnych samochodów, aby mieć wszystko w jednym. Na przykład spośród ostatnich debiutów z Chin mógłbym wziąć osiągi z trochę dla mnie za ciasnej Omody dziewięć oraz rozmiar Tiggo osiem, któremu jednak brakowało napędu na wszystkie koła. Wiecie, do czego zmierzam. Oto auto, które łączy wszystkie te cechy. Tiggo dziewięć. Moi drodzy, to będzie niezwykłe nagranie, bo jak widzicie, jestem w studiu. Mam tutaj swój czas na nagranie, bo za drzwiami już jest kolejka chętnych. Dzisiaj nie będzie jazdy testowej, ale takie zorganizowane przez producenta sterylne, statyczne prezentacje tak właśnie czasem wyglądają. Jeśli czekacie na pierwsze jazdy, to musicie się uzbroić w cierpliwość, ale i w studiu myślę, że będzie o czym opowiadać. Zapraszam. Oto dotarliśmy na szczyt drabiny. Chery mówi wprost, to jest ich siedmiomiejscowy flagowiec w segmencie D. Jest od Tiggo osiem trochę większy w każdym wymiarze w sumie, choć nie wiem, czy to jest aż taki cały skok segmentu, bo do X pięć jeszcze mu trochę brakuje. Ma cztery metry osiemdziesiąt jeden centymetrów i rozmiarowo jest gdzieś w lidze Sorento, Santa Fe, jest też minimalnie większy od Kodiaka. Topowy jest też napęd znany z Omody dziewiątki, czyli jeden pięć turbo plus silnik elektryczny z przodu z generatorem, plus trzybiegowa skrzynia D H T, plus mocny silnik elektryczny z tyłu. Tam, gdzie się da, samochód jedzie na elektryczny napęd na tył, a gdy trzeba, dołącza przód. I to od razu mała zajawka, jest jedna zaskakująca różnica w porównaniu do Omody dziewiątki, ale do tego wrócę za chwilę. Najpierw może obejdźmy to auto naokoło. Zwróćcie uwagę, że za hasłem flagowiec nie idą przesadne gabaryty. Do pięciu metrów tu jeszcze daleko. Do X pięć czy G L E brakuje mu około dziesięciu centymetrów, do Highlandera nawet piętnastu, a rozstaw osi to dwa osiemdziesiąt i to jest w miarę standardowa wartość dla rodzinnych siedmiomiejscówek. Myślę, że to świadomie wybrany rozmiar ma być duży, praktyczny, ale nie ogromny. Stylistyka przodu podobna jest do Tiggo osiem, czyli mamy tutaj ten rodzinny grill Chery, pełne ledy i dynamiczne kierunkowskazy. Z boku widzimy ukryte elektryczne klamki. Detal, który Chery nazywa premium i działa to nie tylko w studiu. Mechanizm ma tak zwany ice breaking force, czyli sto dwadzieścia newtonów, czyli nacisk około dwunastu kilogramów, ma działać do minus trzydziestu, więc ten bajer nie powinien bać się zimy. Tylne szyby są przyciemniane już w standardzie, koła dwudziestki, zresztą na markowych oponach, zwróćcie uwagę, i do wyboru pięć kolorów nadwozi, od bezpiecznych biznesowych do efekciarskich wręcz. Nie zauważyłem też dopłat do kolorów. Zwróćcie uwagę, że linia dachu delikatnie opada ku tyłowi. Czy to będzie zagrożenie do, dla dwumetrowca? To za chwilę sprawdzimy i powiem, że to nie jest jedyne zagrożenie dla dwumetrowca, ale o tym powiem za chwilę.
Z tyłu już można powiedzieć, że to klasyka, czyli listwa świetlna na całą szerokość, brak rur wydechowych, no i w zasadzie tyle. To jest naprawdę spokojny design. Wróćmy pod maskę i jak wspominałem, tutaj mamy komponenty znane z Omody dziewiątki, ale pod kabiną pasażerską, podobnie jak w Omodzie dziewięć, znajduje się bateria o pojemności trzydzieści cztery i cztery dziesiąte kilowatogodziny. I w Omodzie skończyło się to dla mnie brakiem miejsca nad głową. Jak to będzie w Tiggo dziewięć? Zaraz Wam pokażę. Ale wracając do szczegółów technicznych tego auta, otóż deklarowana przez producenta systemowa moc tej hybrydy to czterysta dwadzieścia osiem koni. Ta liczba o tyle zaskakuje, że w Omodzie ten sam zestaw miał ponad sto koni więcej. Skąd taka różnica? Ja myślę, że to bardziej realistyczna, wręcz ostrożna deklaracja producenta, aby tacy jak ja nie nagrywali później filmików typu co jest nie tak z napędem Omoda dziewięć, bo taki nagrałem, <laughs> bo liczba czterysta dwadzieścia osiem koni w Tiggo dziewięć absolutnie nie wzbudza podejrzeń. W zderzeniu z masą własną dwa tysiące dwieście trzydzieści trzy kilogramy i wynikiem do setki pięć cztery. Te liczby po prostu do siebie pasują. Gdzie się da, auto jeździ na prądzie, tak jak wspominałem, na, głównie na tylnym silniku, czasem dołączy przód, a gdy naprawdę depniesz, budzi się benzyna, a D H T miesza przełożeniami i sprzęgłami, żeby utrzymać wysoką sprawność. Auto potrafi jechać na prądzie też na autostradzie, ale przy bardzo wysokich prędkościach silnik spalinowy potrafi też kręcić kołami bezpośrednio. Bateria powinna wystarczyć na około sto czterdzieści siedem kilometrów według W L T P, a prąd z baterii można też wykorzystać do zasilenia zewnętrznych urządzeń aż do sześciu i sześć dziesiątych kilowatów na narzędzie czy biwakowe gadżety. Szybkie ładowanie leci do siedemdziesięciu jeden kilowatów, natomiast w domu maksymalna moc to sześć i sześć kilowata i Tiggo tego nie pisze w specyfikacjach, ale przy Omodzie pamiętam adnotację, że dotyczyło to ładowania na trzy fazy, czyli prawdopodobnie na jednej fazie ten samochód z domowego gniazdka będzie się ładował troszkę wolniej. Do sprawdzenia. I na koniec spalanie. Po rozładowaniu ten samochód powinien zużywać około sześć i dziewięć litra na sto kilometrów, natomiast po naładowaniu baterii i zatankowaniu do pełna powinien przejechać tysiąc pięćdziesiąt kilometrów. Jak to będzie w praktyce, opowiem kiedyś, kiedy spotkam się z tym samochodem na drodze. We wnętrzu zacznę od układu konsoli. Na szczęście nie został on skopiowany z Omody dziewiątki, tylko z Tiggo ósemki. Nie ma więc tutaj obszernego tunelu, który zjada nam to miejsce na ekran, więc zmieścił się tutaj duży, ponad piętnastocalowy ekran o rozdzielczości dwa i pół K i ponad dziesięciocalowe zegary przed kierowcą. Mi ten układ pasuje bardziej, może to jest perspektywa, nie wiem, dwumetrowca, ale naprawdę w tym układzie czuję trochę więcej powietrza przed sobą. Oprogramowanie wygląda bardzo podobnie jak w Tiggo osiem, więc nie będziemy się tutaj na nim dzisiaj tak bardzo skupiać. Podobnie jak w ósemce mamy tutaj też bezprzewodową łączność z telefonami, head-up display, kamery pięćset czterdzieści stopni, indukcyjną Ładowarkę pięćdziesiąt watów, nagłośnienie Sony, ambienty czy głośniki tylko dla kierowcy. Wydaje się jednak, że wyciszenie dziewiątki będzie trochę lepsze od ósemki, bo w specyfikacji znalazłem informację o trzydziestu pięciu barierach akustycznych i czterokanałowym systemie aktywnego tłumienia hałasu. Komplet asystentów, rozbudowane fotele z dziesięciopunktowym masażem, drugi rząd też ma grzanie i wentylację, ale nie ma masaży czy elektrycznej regulacji jak w Omodzie dziewiątce. Ale żeby nie było tak słodko. Sterowanie klimatyzacją jest nadal tylko na ekranie, a przełączanie różnych trybów nie jest tak łatwe, jakbym chciał. No i chińska klasyka, choćby nie wiem jak wyposażone było to auto, z tyłu są nawiewy, ale nie ma trzeciej strefy. Przejdźmy teraz do testu dwumetrowca i zacznę od zakresu regulacji kierownicy. Szczerze powiedziawszy, mogłoby się dać wyciągnąć odrobinę bliżej, ale dobra wiadomość jest taka, że konsola jest wklęsła, więc ja jestem w stanie wjechać pod tą kierownicę dostatecznie głęboko, aby uzyskać poprawne ustawienie się względem kierownicy. Nad głową tyle przestrzeni, więc myślę, że dwumetrowiec odnajdzie się w tym samochodzie bez najmniejszego problemu. Również sam ze sobą odnajduję się bez problemu. Tutaj do fotela kierowcy brakuje mi no może kilku centymetrów, ale nie dotykam. A gdybym nawet chciał się jakoś rozłożyć, to ten fotel jest naprawdę bardzo komfortowy, miękki. Tu nie ma jakiejś twardej skorupy, więc pod tym względem jest dobrze. Również nad głową nie zabrakło miejsca, już wyraźnie mniej niż na miejscu kierowcy. Też siedzę wyżej, ale też nie muszę się garbić. Zwróćcie uwagę, że siedzę wyżej, ale nie w całości, tylko właśnie siedzenie jest wyżej, czyli moje kolana są na właściwej, poprawnej wysokości, nadającej się do dalszej jazdy, czyli nie mam kolan pod brodą. Również na stopy przestrzeni tutaj nie brakuje, pod fotelem kierowcy zostało tej przestrzeni wystarczająco dużo. Co doceniam zawsze, to nawiewy, które są zarówno na słupku B, jak i na środku. Mamy tutaj, tak jak wspomniałem, też podgrzewane i wentylowane siedzenia na skrajnych pozycjach tylnej kanapy. Oprócz tego mnóstwo różnych udogodnień, czyli roletki, wygodne, duże kieszenie w tylnych drzwiach. Wykończenie tylnych drzwi jest dokładnie na tym samym poziomie co przednich, czyli tutaj tworzywo się ugina pod palcem. Mamy też kieszenie za fotelami, mamy też płaską podłogę. Podłokietnik jest komfortowy, a uchwyty na kubki wyglądają w ten oto sposób. Tutaj też jest takie ewidentnie miejsce do włożenia telefonu. Mamy też mocowanie Isofix osłonięte i tutaj trzeba o w ten sposób tą zaślepkę wypchnąć i ona zostaje na swoim miejscu, czyli nie musimy się zastanawiać, co zrobić z zaślepką, kiedy fotelik jest zapięty. Też jest to dobrze przemyślane. W specyfikacji jest informacja o tym, że kanapa się przesuwa do przodu i do tyłu o dwadzieścia sześć centymetrów, ale nie udało mi się znaleźć uchwytu, który by tą kanapę ruszył.
Więc być może dotyczy to tylko systemu, który pozwala wsiadać do trzeciego rzędu. Zobaczcie, jak to działa. Otóż, żeby zająć miejsce w trzecim rzędzie, pasowałoby się jakoś do niego dostać. Jest to możliwe, z tego co widzę, tylko z prawej strony. A żeby się tam dostać, trzeba użyć przycisku tutaj na oparciu i po jego naciśnięciu, ku mojemu zdziwieniu, zaczyna się ruszać najpierw fotel po prawej stronie w pierwszym rzędzie. <laughs> Następnie zaczyna się ruszać fotel po prawej stronie w drugim rzędzie. Troszkę to trwa, bo to wszystko, jak opowiadam, te cuda się dzieją. Następnie on się zaczyna przechylać i oto, ja się troszkę boję, że dzieci spóźnią do szkoły, to troszkę trwa, naprawdę. I oto mamy wygodny dostęp do miejsca z tyłu. Proszę bardzo, można rozłożyć oparcie i zająć miejsce. Spróbuję i ja. Powiem Wam, że nie było to trudne, chociaż to, co się wydarzy, kiedy rozłożę fotel, widzicie po tym, w którym miejscu jest moje kolano. Oczywiście, że jest to raczej e, miejsce awaryjne dla dorosłego, ewentualnie miejsce do szybkiego podrzucenia, powiedzmy, dzieciaków sąsiada również do szkoły, niż takie klasyczne, pełnowymiarowe miejsce w trzecim rzędzie, o ile takie e, istnieją w wielu samochodach. W każdym razie to miejsce jest, właściwie to nawet dwa, <laughs> natomiast zbyt wiele miejsca tutaj z tyłu, a już na pewno dla dwumetrowca nie znajdziemy. A tak wygląda składanie foteli na swoje miejsce, czyli najpierw w drugim rzędzie prawy fotel wraca na swoje miejsce, elektrycznie cofa dokładnie w miejsce, z którego wyjechał, elektrycznie wraca na swoje miejsce oparcie, elektrycznie wraca na swoje miejsce również pasażer po prawej stronie. I możemy jechać. Sprawdźmy teraz tworzywa i ich spasowanie. Zaczynamy od samej góry. Tutaj mamy twarde tworzywo, tutaj przechodzimy do tworzywa, które się ładnie ugina pod palcem i w zasadzie ono się rozciąga na całą szerokość konsoli. Dalej przechodzimy do szerokiej listwy z taką wyraźną fakturą, całkiem ładnie wyglądającej zresztą i no, pewnie ma udawać jakiś rodzaj drewna, chociaż wiadomo oczywiście, że drewnem to nie jest. Jeszcze niżej schodzimy do kolejnego fragmentu, który się ugina pod palcem i to już jest w kolorze tapicerki i ten, ta listwa ciągnie się w zasadzie przez całą szerokość, wchodzi też na drzwi. A jak już mówimy o drzwiach, to tutaj mamy na górze miękkie tworzywo, Niżej również. Podłokietnik po lewej, szczerze powiedziawszy, mógłby być bardziej komfortowy. Tutaj ledwo się ugina pod palcem, natomiast po prawej stronie jest już o wiele lepiej. Ta strona jest komfortowa i co mi się podoba, to jest miejsce na kolano. Tu w tym miejscu również tworzywo delikatnie się pod palcem ugina. Więc mamy tutaj taki może nie luksusowy, ale jak najbardziej pasujący do flagowca zestaw, gdzie wszystko, co najważniejsze i co się najczęściej i najchętniej sprawdza palcem, będzie się pod palcem uginało. A jeśli chodzi o skrzypienie, no to powiem Wam, że już próbowałem i jest to strata czasu, a pewnie nie chcemy, żeby ten film był długi, więc ja tutaj sobie mogę szarpać i takie wystające elementy szarpać, i takie, i jeszcze po lewej, i po prawej. I to wszystko to jest naprawdę strata czasu, bo ten samochód jest świetnie spasowany. Taki jest fakt. A jeśli chodzi o schowki, to Chińczycy chwalą się, że w tym samochodzie jest ich aż czterdzieści jeden. Nie wiem, czy wszystkie znajdę, ale to najważniejsze dla kierowcy tutaj są. Czyli dwa miejsca na telefony, dwa miejsca na kubeczki. Bardzo duży schowek pod podłokietnikiem, jak widać podświetlony i chłodzony. Do tego piętro niżej, tutaj z taką gumką na dnie również mamy całkiem spory schowek z wyraźnymi, jak widać, bokami, więc nic tutaj nam nie wypadnie. Wyjścia, zwróćcie uwagę, U S B i U S B C, więc mamy tutaj wybór, jeśli chodzi o dostępne kabelki. No i bardzo obszerne, naprawdę, chociaż niewykończone jakimś flokowaniem kieszenie w drzwiach. Nie wiem, czy oni liczą to jako schowek, ale w sumie mogliby, bo tutaj uchwyt na rękę jest <laughs> bardzo obszerny. Schowek po prawej stronie też jest całkiem spory, ale też jest plastikowy, jeśli już patrzymy na detale. W daszkach przeciwsłonecznych oczywiście mamy podświetlenie L E D. I jeśli chodzi o schowki widoczne z pozycji kierowcy, to by było na tyle, czyli standardowy, całkiem porządny zestaw. Jak wspominałem, tym razem nie będzie jazdy testowej, ale warto zaznaczyć, że w odróżnieniu od Omody dziewięć, Tiggo dziewięć nie ma adaptacyjnego zawieszenia, do tego ma o rozmiar większe koła, więc ciekaw jestem, jak ten samochód będzie się prowadził i pokonywał nierówności albo brodził w wodzie. Wspominam o tym, bo producent deklaruje brodzenie do pięćdziesięciu centymetrów. Przechodzimy do bagażnika i zacznę od tych nieco gorszych wieści. Otóż po rozłożeniu foteli w we wszystkich trzech rzędach mamy tutaj sto czterdzieści siedem litrów i na tle siedmioosobowej, siedmiomiejscowej konkurencji jest to wynik przeciętny. Natomiast wszystko się zmienia, kiedy te fotele zostaną złożone. Po złożeniu foteli w bagażniku mamy osiemset dziewiętnaście litrów i to już jest wynik znacznie lepszy niż w samochodach konkurencyjnych, więc tu wychodzimy na plus. Natomiast po złożeniu oparć foteli również w drugim rzędzie, a zwróćcie uwagę, że składają się one elektrycznie, uzyskujemy dwa tysiące sześćdziesiąt pięć litrów i to już jest też bardzo dobry wynik. A jeśli chodzi o ogólne udogodnienie w bagażniku, to znalazłem tutaj po prawej stronie jeden haczyk chowany, i to jest raz, i światełko po lewej i to jest dwa. W zasadzie można by powiedzieć, że na tym ta lista jakichś takich znanych nam dobrze z Europy udogodnień się kończy. Pod podłogą, popatrzcie, miejsca praktycznie nie ma. Tutaj, podobnie jak w Omodzie dziewiątce, chyba pianka wypełnia wszystkie przestrzenie i tutaj jest co najwyżej przestrzeń na trójkąt. Więc pod tym względem jest to samochód, który stawia na pojemność, ale nie na jakieś gadżety naokoło. Zwróćcie uwagę, że elektryczna regulacja oparć kanapy z tyłu jest dostępna wyłącznie z poziomu bagażnika, czyli można z bagażnika je całkowicie złożyć bądź rozłożyć, natomiast nie ma możliwości wyregulowania ustawienia oparcia z poziomu drugiego rzędu, gdzie sam pasażer mógłby chcieć ewentualnie to delikatnie dostosować. I teraz cena. Cennik jest najprostszy z możliwych i tłumaczy w sumie tytuł tego filmu. Tiggo dziewięć plug-in jest w Polsce w jednej wersji Prestige A W D i kosztuje dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset. W tej cenie mamy całe wymienione tutaj wcześniej wyposażenie plus siedem lat gwarancji na auto i ośmioletnie na elementy elektryczne napędu. Siedmioosobowa konkurencja plug-in to cennikowo, no przykładowo Sorento od dwustu czterdziestu pięciu tysięcy do dwustu dziewięćdziesięciu trzech w takiej bardziej adekwatnej wypo-, wyposażeniem topowej wersji. Trochę tańszy Outlander startuje od dwustu dwudziestu, ale po doposażeniu już znacznie więcej. Wreszcie Mazda C X osiemdziesiąt plug-in okolice trzystu tysięcy. Więc co prawda wielu rywali owi-, oferuje mechaniczny napęd cztery na cztery i to może być argument dla osób, które koniecznie chcą klasycznego napędu, no ale ponownie będzie to cenowo zupełnie inna liga. Różnice cenowe, jak widzicie, sięgają tutaj kilkudziesięciu tysięcy złotych i to właśnie można nazwać szokiem cenowym. Podsumowując, Tiggo dziewięć to naprawdę udany miks Omody dziewięć i Tiggo osiem, duże siedmiomiejscowe nadwozie i mocny napęd z tylnym silnikiem elektrycznym, w cenie, do której konkurencyjne pluginy po prostu nie dojeżdżają. Ale jest jedno ale. Kupuj plugina tylko jeśli masz zamiar go ładować. W przeciwnym wypadku przypłacasz za baterię i niepotrzebnie wozisz ze sobą paręset kilogramów baterii N M C, tej cięższej. A warto ją wykorzystać, bo przy tym zasięgu na prądzie możesz tak naprawdę zapomnieć, jak wyglądają stacje paliw. Jednym słowem, krzyżówka dwóch aut wyszła tutaj lepsza niż oryginały, a przy tym jest wciąż tańsza od Omody dziewięć. Jak dla mnie stoi tu duży problem dla konkurencji. Zobaczymy, co z tym zrobią. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!